I believe that this nation should commit itself.
Wu Hongda trafił do chińskiego łagru, mając 23 lata. Był na ostatnim roku studiów na Instytucie Geologicznym w Pekinie. Miał całe życie przed sobą, jednak w 1957 roku popełnił błąd, który sprawił, że zamieniło się ono w koszmar. Wu był pierwszą osobą, która opowiedziała światu, jak naprawdę wygląda życie w chińskich łagrach. Więcej dowiecie się już za chwilę. Zapraszam na najnowszy odcinek serii Powojnie oraz na stronę powojnie.sklep.pl, gdzie dostępna w sprzedaży jest moja książka. W 1955 roku 17-letni Wu Hongda dostał się na pięcioletnie studia do Pekińskiego Instytutu Geologicznego. Wierzył, że praca geologa zapewni mu dostatnie życie. Jednak zamiast zajęć technicznych, studentów pierwszego roku najpierw czekały wykłady polityczne. Wszystkie grupy podporządkowane były przedstawicielom Ligi Młodzieży Komunistycznej. Młody Wu nie był tym zachwycony, ale ukrywał swoje poglądy w obawie przed represjami. Zgodnie z panującą ideologią możliwość nauki na wyższej uczelni miało zapewnić mu dojście do władzy komunistów. Studenci pochodzący ze środowisk chłopskich i robotniczych otrzymywali pomoc finansową od państwa. Jako że Wu pochodził z bogatej rodziny, nie mógł liczyć na takie wsparcie. Tymczasem w lutym 1957 roku przewodniczący Mao rozpoczął kampanię 100 kwiatów zachęcającą Chińczyków do przedstawiania swoich opinii na temat sytuacji w kraju. Na ich podstawie wkrótce miały zostać przeprowadzone reformy. Już w kwietniu 1957 roku na chińskich uczelniach zaczęły być organizowane specjalne spotkania. Partyjni instruktorzy zachęcali studentów do wygłaszania otwartych opinii. Zapewniali ich, że nikt nie zostanie potem za to ukarany. 3 maja 1957 roku podczas jednego z zebrań Wu skrytykował nierówne traktowanie studentów z różnych grup społecznych. Sprzeciwił się zamykaniu i torturowaniu tzw. kontrrewolucjonistów. Negatywnie odniósł się też do sowieckiej interwencji na Węgrzech. Tymczasem każde jego słowo było skrupulatnie notowane przez partyjnych instruktorów. Na początku czerwca 1957 roku rozpoczęła się kontrofensywa komunistów skierowana przeciwko krytykom partii. W Dzienniku Ludowym zaczęli być oni nazywani kontrrewolucyjnymi prawicowcami. 6 czerwca podczas kolejnego zebrania studentów Wu został ostro zaatakowany przez przedstawicieli komunistycznej młodzieżówki. Wzywano go do złożenia samokrytyki. Wypominano mu też burżuazyjne pochodzenie.
I choć Wu na wszystko się zgadzał, to jego wyjaśnienia nie zostały przyjęte. Zamiast tego każdego dnia słyszał o kolejnych kolegach, którzy oskarżani byli o bycie prawicowcami, co prędzej czy później kończyło się więzieniem lub pobytem w obozie pracy. Dokładnie 20 października 1957 roku Wu zobaczył obok uczelnianej stołówki ogromny baner, a na nim napis Kontrrewolucyjne zbrodnie Wu Hongda. Na 6 ogromnych stronach gazetowych wypisane zostały dziesiątki oskarżeń. Jesienią 1957 roku podobna sytuacja spotkała ponad 100 nauczycieli i 400 studentów Pekińskiego Instytutu Geologicznego. Początkowo takie osoby zmuszane były do pisania politycznych raportów ze swoimi przemyśleniami na temat komunistycznej władzy. Uczestniczyli też w specjalnych pogadankach o wyższości komunizmu nad kapitalizmem. Tak zwani prawicowcy otrzymywali absurdalne zadania. Wu i jego koledzy mieli na przykład złapać 50 much, co może nie byłoby takie trudne, gdyby nie fakt, że mieli to zrobić zimą. Partyjni kuratorzy obserwowali ich na każdym kroku, włącznie z wyjściem do toalety. W grudniu 1958 roku Wu ponownie musiał złożyć samokrytykę i wystosować przeprosiny wobec partii i ludu. Poza tym bez przerwy był informowany, że nie przysługują mu żadne prawa. Regularnie musiał uczestniczyć w partyjnych wiecach. 27 kwietnia 1960 roku, tuż przed końcem studiów, Wu został postawiony przed specjalną komisją. Jej członkowie orzekli, że młody Chińczyk jest wrogiem rewolucji i że powinien zostać ukarany. Oficer Biura Bezpieczeństwa Publicznego oznajmił mu, że zostanie odesłany do obozu pracy. Tym samym bez procesu i oficjalnego oskarżenia Wu stał się więźniem komunistycznego reżimu. Ze sobą mógł zabrać jedynie najpotrzebniejsze rzeczy. Kilka godzin później dyżurny na dzielnicowym posterunku policji pobrał jego odciski palców i zabrał klucze, zegarek, sznurówki oraz pasek. W areszcie śledczym, skąd Wu miał trafić do obozu pracy, przebywało około 1000 osób. Obok więźniów politycznych znajdowali się tam też pospolici przestępcy, a w tym i mordercy. Wszystkim towarzyszyli oficerowie polityczni, czytający propagandową prasę. Jedzenie przynoszone było we wiadrach, a jedynym źródłem światła było malutkie okienko. Do mycia się przeznaczony był jedynie niewielki kubeł z brudną, śmierdzącą wodą. Noc w areszcie zaczynała się już o 19:30. Wszyscy spali na podłodze. W ciągu dnia więźniowie musieli siedzieć ze skrzyżowanymi nogami i dłońmi na kolanach. Aby poruszyć jakąkolwiek częścią ciała albo skorzystać z toalety, musieli wcześniej otrzymać zgodę ze strony strażnika.
Po miesiącu Wu został oddelegowany do pracy w zakładach chemicznych przy areszcie śledczym. Dzięki temu zyskał nieco swobody. Nie musiał bezczynnie siedzieć na zimnej podłodze. Pomagał przy prowadzeniu testów laboratoryjnych. Zamieszkał w nowych barakach, a także pozwolono mu listownie skontaktować się z rodziną. Bez przerwy był głodny. Jedzenia za kratami zawsze było mało i było ono niskiej jakości. Jedynym dniem, kiedy więźniowie otrzymywali porządny posiłek, był 1 października, czyli rocznica utworzenia Chińskiej Republiki Ludowej. Dni były do siebie podobne, ponieważ nie było dni wolnych od pracy. O godzinie 8 rano organizowany był apel, po czym wszyscy więźniowie maszerowali do fabryk. Godzinę później rozpoczynały się zajęcia polityczne. Propagandowe kursy kończyły się o 11, po czym więźniowie udawali się na obiad. W samo południe rozpoczynali pracę. Kończyli ją dopiero o północy, gdy strażnicy informowali ich, że pobyt w obozie jest formą reedukacji i że jak tylko zrozumieją swoje błędy, ponownie znajdą się na wolności. Wu został odesłany do aresztu po tym, jak przysnął na stanowisku pracy. Wcześniej został okrutnie pobity przez strażnika. Ponownie całe dnie głodny i wyczerpany psychicznie zaczął spędzać siedząc w bezruchu na zimnej podłodze. Jesienią 1960 roku w areszcie pojawił się delegat jednej z chińskich hut stali, który po przejrzeniu osadzonych uznał, że Wu przyda mu się do pracy w trudnych hutniczych warunkach. 25 października 1960 roku Wu razem z kilkoma innymi więźniami wyruszył więc do nowego zakładu pracy, znajdującego się na północ od Pekinu. Podróż zamieniła się w koszmar. Padał śnieg, a w ciężarówkach było tak zimno, że niektórzy więźniowie doznali odmrożeń rąk i nóg. Nikogo to jednak nie interesowało. Huta stali, do której trafili, była zarządzana przez Pekińskie Biuro Bezpieczeństwa Publicznego. Wszyscy jej pracownicy byli więźniami. Gdy Wu razem z innymi dotarł na miejsce, okazało się, że nie ma dla nich żadnej pracy. Chiny ciągle zmagały się z problemami gospodarczymi powstałymi po tak zwanym Wielkim Skoku. Więźniowie zostali zakwaterowani w nieogrzewanych budynkach bez okien. Ucieczka nie wchodziła w grę. Hutniczy kompleks znajdował się na totalnym odludziu. Niska temperatura i zimny wiatr stały się najwyższymi z możliwych murów. Posiłek stanowiły dwie łyżki kleiku kukurydzianego. Czasem więźniowie otrzymywali też twarde jak kamień bułki. Co jakiś czas litujący się nad nimi strażnicy zabierali ich do magazynów, gdzie mogli zjeść kilka główek kapusty.
Jednak nie wszystkim udało się przeżyć. Część więźniów zachorowała na gruźlicę, która w takich warunkach oznaczała wyrok śmierci. Gdy na początku stycznia 1961 roku z Pekinu przyszedł rozkaz o zamknięciu huty, Wu został przeniesiony do pracy w biurze innej kopalni. W nowym miejscu mógł więcej spać i dostawał nieco lepsze posiłki. Nie musiał też uczestniczyć w politycznych pogadankach. Jednocześnie głównym tematem poruszanym przez więźniów było i tak jedzenie. Głód i problemy zdrowotne wynikające z niedożywienia były najczęstszą przyczyną zgonów w obozach pracy. Wieczorami zamknięci w barakach ludzie organizowali mini przyjęcia, wyobrażając sobie, że na stołach znajdują się ich ulubione dania i trunki. Na początku kwietnia 1961 roku Wu razem z 500 innymi więźniami trafił do kolejnego obozu pracy. Tym razem była to farma. Pierwszym, co zobaczył w nowym miejscu, był mężczyzna z jedną chudą i jedną potężnie spuchniętą nogą, co było charakterystyczne dla obrzęku głodowego. Gdy docierał on do żołądka, wówczas taka osoba umierała. Wu został przydzielony do prac przy oczyszczaniu kanału irygacyjnego na polu ryżowym. Aby zaspokoić głód, więźniowie jedli wszystko, co było tylko możliwe, a w tym korzenie oraz korę drzew. Gdy znaleźli kość, wygotowywali ją, aby zmiękczyć szpik. Dochodziło między nimi do bójek o jedzenie. Choć stale umierali kolejni więźniowie, zarządcom farmy było to kompletnie obojętne. Przyczyną śmierci była wysoka gorączka oraz tężec i czerwonka. Problemy z niedożywieniem pracowników były tak duże, że władze obozu w końcu zdecydowały się skrócić dzień roboczy do 6 godzin pracy. Za nieposłuszeństwo lub krytykę komunizmu więźniowie trafiali do izolatki. Miała ona niecałe 2 metry długości i metr wysokości. Wielkością przypominała więc trumnę. Umieszczani tam ludzie niekiedy wariowali już po kilku godzinach pobytu. Jedzenie wydawane im było dopiero trzeciego dnia. Kara w izolatce trwała zazwyczaj tydzień. W maju 1961 roku chiński rząd wydał rozporządzenie, zgodnie z którym wszyscy osadzeni prawicowcy mieli określić karę, na jaką zasługują. Większość z nich, zgodnie z oczekiwaniami komunistów, stwierdzała, że zasługuje na najwyższy wymiar kary, czyli na 3 lata pobytu w obozie. Właśnie tyle oficjalnie miał trwać proces tak zwanej reedukacji. Na początku sierpnia 1961 roku Pekińskie Biuro Bezpieczeństwa Publicznego zaczęło wdrażać procedury mające przeciwdziałać demoralizacji w obozach pracy.
Coraz liczniejsze przypadki śmierci z niedożywienia doprowadzały do buntów. Władze zobowiązały się więc, że osoby o najbardziej zaawansowanych stadiach wygłodzenia będą umieszczane w osobnych barakach, czyli tak zwanych centrach rekonwalescencji pacjentów więziennych. Podczas badania lekarskiego w sierpniu 1961 roku Wu ważył zaledwie 35 kg. Był bliski śmierci głodowej, ciągle było mu zimno. W specjalnych barakach takie osoby jak on mogły składać dodatkowe zamówienia na potrzebne im do przeżycia produkty. Większość wybierała pastę do zębów, traktując ją jako element pożywienia. Nawet połowa z nich nie była w stanie samodzielnie się poruszać. Warunki panujące w rzekomych centrach rekonwalescencji były tragiczne. Jednocześnie przebywające tam osoby zwolnione były od pracy i pogadanek politycznych. Śmierć więźnia lekarze stwierdzali po tym, że nie podnosił się do posiłku. Ciała zawijane były w kołdry i zakopywane w zbiorowych mogiłach. W tym koszmarze uczestniczył też Wu Hongda. Po 2 miesiącach tak zwanej rekonwalescencji znalazł się na granicy śmierci. Na początku 1962 roku chińskie władze zdecydowały, że pacjenci obozowych centrów medycznych będą codziennie dostawać 30 gram jedzenia więcej. Jednocześnie wychudzonych więźniów zaczęto przymuszać do częstszego wychodzenia na świeże powietrze. Aby ich zmobilizować, zabierano ich do oddalonych kilkaset metrów od baraków ogródków z marchwią i kapustą, skąd mogli zabrać ze sobą wszystko, co wykopią. Zmiana polityki władz uratowała życie tysięcy osadzonych, a w tym i Wu, który powoli zaczął odzyskiwać siły. Już w lutym 1962 roku został przeniesiony do baraku z więźniami politycznymi. Nawet oni zaczęli w tym czasie dostawać lepsze jedzenie. W obozowych miskach pojawił się bowiem kleik ryżowy. Wu wkrótce wrócił do pracy, choć początkowo otrzymywał lżejsze zadania. W kwietniu 1962 roku do obozu dotarła wiadomość, że wszyscy prawicowcy mają natychmiast stawić się w Pekinie. Na farmie błyskawicznie pojawiły się ciężarówki. Wu razem z innymi został zabrany do farmy znajdującej się na przedmieściach stolicy. Nie było w niej wieżyczek strażniczych. Od wolności dzielił ich jedynie dwumetrowy płot zrobiony z druta kolczastego. Więźniowie mogli więc obserwować przejeżdżające auta i okoliczne zabudowania. Baraki w nowym miejscu były zdecydowanie większe. Wu otrzymał pracę na plantacji warzyw. Za każdym razem, gdy strażnicy odwracali głowę, pakował do buzi marchewki, pomidory i ogórki.
Więźniowie otrzymywali też kieszonkowe. Za niewielką wypłatę mogli kupić pastę do zębów, ręczniki, długopisy, a nawet termosy. Ich sytuacja zdecydowanie zaczęła się poprawiać. Codziennie mieli dostęp do propagandowej prasy, z której płynęły komunikaty o przyszłej wojnie z imperialistami. Tymczasem po kryzysie kubańskim w 1962 roku Mao po raz kolejny zapowiedział walkę z wrogami partii. W chińskich łagrach początkowo sprowadzało się to do wykładów, odczytów i uświadamiających pogadanek o wyższości komunizmu nad kapitalizmem. Organizowane były też spotkania, podczas których więźniowie polityczni składali samokrytykę, przekonując o swojej winie i wcześniejszej niewłaściwej postawie wobec systemu i władzy. Na początku 1963 roku niektórym tak zwanym prawicowcom pozwolono opuszczać obozy, aby mogli coś zjeść w restauracji lub nawet iść do kina. Wieczorami nie musieli też stawiać się na liczeniu. I choć Wu takiej zgody nie otrzymał, to z nadzieją spoglądał w kalendarz. W maju 1964 roku po 3 latach miał bowiem oficjalnie zakończyć proces swojej reedukacji. Tyle, że nikt nie zamierzał wypuszczać kontrrewolucjonistów z obozów i więzień. Tygodnie zaczęły zamieniać się w miesiące, a miesiące w lata. Pracownicy przymusowi, a w tym i Wu, zrozumieli, że ich pobyt w obozie jest bezterminowy. U niektórych osób zaczęły pojawiać się choroby psychiczne. Tymczasem nawet wybuch rewolucji kulturalnej latem 1966 roku nie zmienił rutyny życia w obozach pracy. Gdy w Pekinie po ulicach biegały bandy młodych komunistów tropiących wrogów rewolucji, w łagrach na początku nie zmieniło się nic. O tym, co dzieje się na zewnątrz, więźniowie dowiadywali się z gazet i listów od krewnych. Zamykane były szkoły i uniwersytety. Na wsie zsyłani byli intelektualiści, gdzie mieli zapoznać się z chłopskim życiem. Dochodziło do wielu morderstw. Z czasem jednak rewolucja kulturalna zaczęła docierać również do obozów. Odbywały się apele, podczas których bici byli więźniowie polityczni. Zabierano im prywatne rzeczy, a w tym przede wszystkim książki. Oskarżani byli o kontrrewolucyjne działania i torturowani. Aby odpowiednio reedukować resztę pracowników przymusowych, wyświetlano im propagandowe filmy. W 1967 roku Wu razem z pozostałymi więźniami politycznymi zaczął być przenoszony z miejsca na miejsce. Za każdym razem pogarszały się ich warunki życia. Powiększała się też liczba strażników i zabezpieczeń przed ucieczką. Strażnicy często kazali im wyśpiewywać propagandowe pieśni. Kto tego nie robił, trafiał do izolatki lub był bity. Tekstami piosenek były cytaty przewodniczącego Mao, do których dopisano muzykę. Wu po wielu latach pobytu w obozach przyzwyczaił się do swojego obecnego życia. Przestały go drażnić obelgi strażników i przestał rozmyślać nad tym, co dzieje się teraz z jego rodziną. Jego nadrzędnym celem było przeżyć kolejny dzień tydzień, miesiąc i rok. Stale odbywały się inspekcje prywatnych rzeczy więźniów, podczas których władze obozu sprawdzały, czy nie mają ze sobą antykomunistycznych przedmiotów. Podczas jednej z nich w rzeczach Wu strażnicy znaleźli zakazaną literaturę. Za jej posiadanie na oczach innych więźniów i przed obozową komisją Chińczyk został skatowany przez kilka osób. Kopano go po każdej części ciała. Szybko pojawiła się krew. Wu, po tym jak stracił przytomność, został zabrany do obozowej kliniki. Do pełnej sprawności doszedł dopiero po kilku miesiącach. W 1969 roku na farmę Wu dotarły wieści, że Chińczycy przygotowują się do wojny przeciwko ZSRR. Dlatego razem z innymi został przeniesiony do kolejnego łagru, tym razem znajdującego się w jednej z wewnętrznych prowincji kraju, a dokładniej Shanxi. Kolejny etap swojego obozowego życia Chińczyk rozpoczął w kopalni węgla. Nowi pracownicy otrzymali gumiaki, pasy, kaski ochronne oraz czołówki. Jednak to, co najbardziej ucieszyło Wu, było dobrej jakości jedzenie. Więźniowie traktowani byli jak zwyczajni robotnicy. Oczywiście w międzyczasie odbywały się propagandowe spotkania i apele. Aby odstraszyć więźniów przed ewentualną próbą ucieczki, co jakiś czas odbywały się publiczne egzekucje. Praca w kopalni była niezwykle ciężka. Dzień rozpoczynał się o 4 rano, gdy po zjedzeniu śniadania przymusowi pracownicy wysyłani byli do kopalni. Opuszczali ją dopiero po południu. Czasem dochodziło do tragedii, gdy zawalały się wydrążone tunele. Warunki sanitarne były katastrofalne. Jedna łaźnia obsługiwała 2000 pracowników. Woda była więc brudna i śmierdząca. Po pracy organizowane były dwugodzinne odczyty przemówień przewodniczącego Mao. Brygadziści zmuszali podległych sobie ludzi do denuncjowania wrogów klasowych. W tym czasie Wu starał się wtopić w tłum i skupiać na powierzonych zadaniach. W 1972 roku dostał nawet awans. Zajął się pomiarami jakości powietrza w tunelach. Do dyspozycji miał mierniki sprowadzone z zachodnich Niemiec. 8 stycznia 1976 roku zmarł premier komunistycznych Chin Zhou Enlai. Człowiek, który piastował tę niezwykle ważną funkcję od 1949 roku. Prace w obozach zostały wstrzymane. Wszyscy więźniowie musieli wziąć udział w uroczystościach upamiętniających premiera. Nikomu wtedy nie przyszło do głowy, że już 9 miesięcy później sytuacja się powtórzy z tą różnicą, że tym razem będzie chodziło o przewodniczącego Mao. Wu dowiedział się o jego śmierci podczas przerwy obiadowej. Kolega, który przyszedł do niego z tą informacją, bał się użyć słowa umarł, obawiając się represji. Gdy w końcu ogłosił ją komendant obozu, pracownicy zakładu w geście żałoby płakali, wykrzykując: niech żyje przewodniczący Mao. Ci, którzy tego nie robili, byli potem represjonowani.
Jednak po śmierci przewodniczącego polityczny klimat w państwie środka zaczął się zmieniać. Nowa elita władzy zaczęła zaprowadzać swoje porządki. Jej decyzje dotyczyły również obozów pracy. Restrykcje w kopalniach znacząco się zmniejszyły. Komisarze zaczęli rozmawiać z pracownikami przymusowymi niemal jak równy z równym. Część kadry została wymieniona. Od wiosny 1978 roku pozycja Denga Xiaopinga w partii zaczęła się umacniać. Dawni zwolennicy Mao tracili swoje wpływy. W tym samym roku pojawiło się ściśle tajne rozporządzenie wydane w celu rozwiązania problemu tysięcy więźniów politycznych. Z obozów pracy zaczęły być zwalniane kolejne osoby. W październiku 1978 roku Komitet Centralny Komunistycznej Partii Chin uznał, że choć ruch przeciwko prawicowcom był konieczny, to jednak trwał zbyt długo, w związku z czym większość wyroków poddana zostanie korekcie. W styczniu 1979 roku komisarz obozu o nazwisku Li poinformował Wu, że wkrótce może rozpocząć pracę na stanowisku nauczyciela angielskiego i matematyki w nowo utworzonej Akademii Ekonomii i Finansów prowincji Shanxi. Już 16 lutego 1979 roku przed kopalnią zaparkowała furgonetka chińskiej uczelni, którą Wu opuścił farmę, odzyskując wolność. Jego gehenna trwała 19 lat. Wkrótce potem wyjechał do Stanów Zjednoczonych, gdzie wkrótce stał się powszechnie znanym obrońcą praw człowieka. Choć podawane przez niego liczby co do ilości osadzonych w chińskich więzieniach były wielokrotnie kwestionowane, to co do panujących w nich warunków badacze nie mają wątpliwości, że Harry Wu mówił prawdę. Do dziś o obozach laogai chińskie władze mówią niechętnie. Nie wiadomo również, jaka jest obecnie ich liczba, a także w jakich warunkach przytrzymywani są tam ludzie. I to tyle na dziś. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do subskrybowania kanału i zakupu mojej książki na stronie powojnie.sklep.pl. Do usłyszenia.